Konferencji, która w całości zostanie poświęcona wydarzeniu, które czeka nas w sobotę w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 6. Mowa tutaj o drugim kampie dla dzieci i młodzieży z naszego miasta i z regionu. Drugim kampie, którego organizatorem jest zawodnik AZS-u Koszalin. Witamy naszych gości. Są dzisiaj z nami szef Fundacji Always With Us George Reese, jest z nami także prezydent miasta Koszalina pan Piotr Jedliński. Witamy także gospodarza obiektu, pana dyrektora Leopolda Ostrowskiego, dyrektora Gimnazjum nr 6 oraz witamy współorganizatora imprezy, prezesa zarządu klubu AZS Koszalin S.A., pana Marcina Kozaka. Jako pierwszy ja tylko powiem, jaką będziemy mieli kolejność tutaj przemówień. Jako pierwszy przemówi George, jako drugi przemówi pan prezydent Piotr Jedliński, trzeci w kolejności będzie dyrektor Ostrowski, czwarty natomiast prezes zarządu AZS-u Marcin Kozak. Rozpoczynamy więc od George'a, pomysłodawcy, organizatora, drugi kamp w Koszalinie. George, prosimy.
First of all, thank you for coming out. And like before, I would like to invite all the kids to come out and just have a great day of basketball with the city of Koszalin. It's my pleasure to give back to the kids of Koszalin because they love basketball here. As you can see, where the fans come to the AZS Koszalin games and are very crazy. So hopefully this is something I could do every year and give back to the kids who love to play basketball.
Marcin, tłumaczy? Odpuszczamy, tak? Odpuszczamy tłumaczenie. W takim razie jako drugiego poprosimy o zabranie głosu pana prezydenta Koszalina Piotra Jedlińskiego.
Dziękuję bardzo. Jak Państwo pamiętają, w zeszłym roku, można powiedzieć, debiutowaliśmy. To był pierwszy kamp, w którym wzięło udział 80 dzieciaków, bo tylu zmieściło się w zasadzie na sali. Musieliśmy tą liczbę ograniczyć. W tym roku drugi. Myślę, że to jest fajna inicjatywa ze strony George'a, ze strony koszykarzy, bo jak Państwo wiedzą, nasi koszykarze z AZS-u mają oczywiście wpisane w obowiązki kontraktowe promowanie koszykówki w naszych koszalińskich szkołach, ale to jest inicjatywa koszykarzy i to jest chyba najważniejsze, bo to nie tylko George, to również gracze AZS-u Kotwicy, którzy będą tutaj w sobotę, którzy będą ćwiczyć razem z naszymi adeptami koszykówki, a myślę, że po kilku latach te pierwsze efekty już widać, bo w tym roku grupy juniorskie w zasadzie w półfinałach, w ćwierćfinałach, półfinałach w każdej grupie wiekowej mieliśmy swoich przedstawicieli. To od lat zdarzało się od czasu do czasu, a w tym roku wszystkie grupy wiekowe jednak grały już na tym najwyższym poziomie wojewódzkim i z tego należy się cieszyć. Ja się cieszę, że George kontynuuje to dzieło po raz drugi i że będziemy się, myślę, że wszyscy będziemy się doskonale bawić z piłką, bo to widać czy na Sportowej Dolinie, czy na Orlikach ilość ludzi, którzy grają w koszykówkę rekreacyjnie dla przyjemności, jest olbrzymia. To też taki chyba koszaliński ewenement w skali kraju, amatorska liga koszykówki seniorów, która jest w zasadzie chyba jedną z największych, może prezes mnie poprawi, bo on doskonale zna to środowisko, ale jedną z największych lig amatorskich w kraju. To jest taki ewenement, który z drugiej strony przekłada się na popularność koszykówki w Koszalinie, na to, że praktycznie mamy doskonale wypełnioną salę i salę, którą no, niedługo dwa razy powiększymy, z tego też należy się cieszyć. I ja zapraszam wszystkich na sobotę, tych wszystkich, którzy kochają koszykówkę, tych wszystkich, którzy chcą trenować z mistrzami, żebyśmy jednak tą sobotę spędzili na sportowej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie prezydencie. Oddajemy teraz...
A jedno pytanie do George'a, jak będzie w piątek?
I don't know how to answer with all my heart, man. With all my heart.
Ja nie ukrywam, że się bardzo cieszę jako gospodarz tego obiektu, dyrektor szkoły Gimnazjum nr 6, że ta impreza się odbędzie w naszej szkole. I tutaj nie ukrywam, zrobimy wszystko, żeby ta impreza pod względem technicznym, bo tu pan Lis jest organizatorem, gospodarzem, ale pod względem technicznym niczego nie zabraknie, także myślę, że wszyscy uczestnicy tego spotkania będą z tego wydarzenia bardzo, bardzo zadowoleni. Tyle, dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie dyrektorze. Oddajemy teraz głos prezesowi klubu sportowego AZS Koszalin S.A., panu Marcinowi Kozakowi.
AZS Koszalin od lat wspiera wszelkie inicjatywy mające na celu propagowanie i popularyzację koszykówki jako dyscypliny sportu. Zawodnicy każdego roku i tak samo było w tym sezonie uczestniczyli w wielu akcjach prospołecznych, między innymi AZS w koszalińskich szkołach. Warto dodać też, że w tym roku regularnie zapraszaliśmy grupy młodzieży, chyba udało się ze wszystkich szkół zaprosić dzieci i to w takich znaczących liczbach na bezpłatny wstęp na nasze mecze. Miało to na celu popularyzację i klubu, i dyscypliny, i mam nadzieję, że przełożyło się to na takie zaszczepienie zamiłowania do tej dyscypliny przez może kolejne dzieciaki, które do tej pory może trochę stały z boku. Natomiast George no tutaj szczególnie ma na sercu krzewienie tej dyscypliny wśród dzieci i młodzieży i organizuje ten kamp po raz drugi. Jest to inicjatywa samego zawodnika, co bardzo cieszy, że on podchodzi również już z racji czasu spędzonego w Koszalinie. No, chce jak gdyby oddać coś w zamian również wszystkim tym osobom, które i jego, i klub przez cały ten okres wspierają. No i przy okazji chciałbym podkreślić tutaj bardzo fajną i konstruktywną współpracę z Gimnazjum nr 6, z panem dyrektorem, przy wsparciu pana prezydenta. To jest taka również element kontynuacji umowy, którą zawarliśmy z Gimnazjum nr 6 na początku tego sezonu. Niejednokrotnie mieliśmy okazję korzystać z tej wspaniałej infrastruktury tutaj stworzonej przy gimnazjum. No i cieszymy się, że George będzie mógł zaprosić teraz dzieci na tą wspaniałą salę, która jestem przekonany, że będzie wypełniona po brzegi. Także chciałbym tutaj serdecznie podziękować i panu prezydentowi za objęcie patronatu nad tą imprezą i panu dyrektorowi również za całokształt naszej współpracy, która w ramach tej umowy miała miejsce i oczywiście mam nadzieję, że będzie kontynuowana w przyszłości, będzie przynosiła jeszcze większe korzyści głównie dla mieszkańców miasta i uczniów, którzy może zdecydują się bardziej zaangażować w koszykówkę. A kto wie, może w przyszłości przełoży się to na jakiś talent, mam nadzieję, że nie jeden, który będzie miał okazję założyć koszulkę, być może nawet z numerem 9, którą do tej pory regularnie nosi George i będzie powodem do dumy dla klubu, jak i dla miasta.
Chciałbym rozpocząć od najważniejszej rzeczy i wymienić organizatorów tegorocznego kampu. Organizatorami kampu są Fundacja Always With Us, której szefem jest właśnie George Reese, Urząd Miejski w Koszalinie i tutaj z nami jest przedstawiciel prezydent Piotr Jedliński. Współorganizatorami są także AZS Koszalin Spółka Akcyjna oraz Gimnazjum nr 6 w Koszalinie. W chwili obecnej, dzisiaj mamy środę, zarejestrowanych w naszej imprezie jest 60 uczestników.
Organizator główny, czyli George Rees, przewidział 80 miejsc wolnych dla dzieci z naszego miasta. Mam jednak dobrą informację dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani udziałem w naszym kampie. Liczba ta jest elastyczna, może się zwiększyć, możemy przyjąć maksymalnie około 90 osób do udziału w naszym kampie. Aby się zarejestrować w kampie, wystarczy wejść na stronę internetową www.georgelrees.com. Tam znajdą Państwo formularz zgłoszeniowy, gdzie można zarejestrować dziecko do udziału w kampie. Ważna kwestia, każdy uczestnik kampu musi mieć ze sobą pisemną zgodę rodzica na uczestnictwo w kampie. My jako organizator zapewniamy opiekę medyczną, my jako organizator zapewniamy także napoje dla dzieci i młodzieży, które wezmą udział w naszej imprezie. Impreza będzie szczególna, myślę, że będzie jeszcze lepsza niż rok temu. Wyciągnęliśmy wnioski po ubiegłorocznym kampie, więc w sobotę czeka nas dobra zabawa i miejmy nadzieję, że będzie to radosna sobota po piątkowym zwycięstwie AZS-u i oczekiwanie na kolejne ligowe zwycięstwo AZS-u Koszalin w niedzielnej rywalizacji z Asseco Prokomem. Tyle od nas, zapraszamy wszystkich do rejestracji i dodam tylko jeszcze jedno. Kamp jest otwarty dla wszystkich, publiczność mile widziana, zapraszamy.
Rejestrować się mogą gimnazjaliści tylko?
Jedno pytanie do George'a.
W kampie udział mogą brać dzieci od 12 do 16 lat. To jest jedyny warunek.
Jedno pytanie do George'a. Jacy koszykarze Kotwicy będą?
I know for sure Darrell Harris will come, and maybe I don't know yet because I don't know anybody else that's still in the city. So Darrell Harris for sure.
Na pewno będzie to Darrell Harris, natomiast prowadzimy tutaj, naprawdę rozmawiamy ze wszystkimi koszykarzami, żeby wzięli udział w tym kampie. AZS stawi się w 100%, pozostałe zespoły także w miarę możliwości pojawią się w Koszalinie.
Jeszcze jedna rzecz organizacyjna. Kamp się rozpocznie o godzinie?
Kamp rozpoczyna się o godzinie 9. Wszystkich uczestników kampu, co uczestnicy dostaną także w mailu zwrotnym po zgłoszeniu.
Aha.
Zapraszamy tutaj o godzinie 8:45. Będą dwie osoby, które będą rejestrowały uczestników. Obowiązkowa jest odzież sportowa, obowiązkowe jest obuwie zmienne. I tyle, jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne. 5 godzin znakomitej zabawy. Panu Leopoldowi.
Żeby pan dyrektor nie zapominał o naszym klubie. Mam nadzieję, że wolne miejsce w gabinecie piłkarz zajmie.
Mamy współpracę, mamy współpracę, ona będzie funkcjonowała, młodzież będzie grała. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo,